To jednak nikt nie ma wątpliwości, że Unia Europejska opiera się na zasadach, również na zasadach wypracowanych przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości, a tam mamy już od kilkudziesięciu lat prostą, czytelną zasadę, jeszcze od sprawy Costa, pierwszeństwa prawa wspólnotowego przed prawem krajowym i to bezwarunkowego pierwszeństwa prawa wspólnotowego przed prawem krajowym. Zrezygnowano co prawda przy tworzeniu traktatu z bezpośredniego zapisu o pierwszeństwie prawa wspólnotowego przed prawem krajowym, ale za to, proszę Państwa, stwierdzono, że prawa przyjęte na podstawie traktatu ma pierwszeństwo przed prawem państw członkowskich na warunkach ustanowionych przez orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. No jakie to orzecznictwo jest, to ja już powiedziałem. Krótko mówiąc, proszę Państwa, i kończąc, bo pewnie już za długo. Cały ten traktat lizboński, cała ta przygoda z traktatem lizbońskim trochę mi przypomina przygodę teściowej z synową i integrację synowej z teściową. Z integracją nie można nigdy przesadzać. Synowa z teściową muszą się integrować. Studenci nie mają tego doświadczenia, więc niech słuchają tym bardziej <laughs> tego, co teraz powiem. Synowa z teściową muszą się integrować, to prawda, również dla wygody syna i męża. Tak? Muszą się razem spotykać, dobrze, jeśli sobie pożyczają pieniądze nawet na jakieś sprawy, współpraca gospodarcza, jeśli sobie pomagają w trudnej sytuacji, solidarność, tak? Bardzo dobrze. Natomiast żeby nikomu nie przyszło do głowy, żeby razem zamieszkały. Bo to jest koniec integracji, to jest to przejście pewnej granicy, pewnego pułapu, po której integracji już nie ma. Ona się kończy, niestety dość często kończy się również rozwodem między synową a synem. Niestety. Dlatego, że synowa i teściowa mają to same nazwisko, ale pochodzą z zupełnie innych rodzin, mają zupełnie inną mentalność, inne przyzwyczajenia. Tak? Tak samo jest z państwami Unii Europejskiej. To są zupełnie różne narody, z różnym pochodzeniem, z różną kulturą, z różną mentalnością. Zmienianie tego na siłę nie ma najmniejszego sensu. Zbyt daleko idąca integracja, którą proponuje Traktat Lizboński, jest przekroczeniem pewnej granicy, po której niestety może dojść do tego, że zacznie ta Unia Europejska pękać i będzie to bolesne dla wszystkich jej członków, zwłaszcza tych uboższych, takich jak my. I ostatnia rzecz, proszę Państwa, bo tego muszę się czepić, bo czepiałem się na ćwiczeniach. Źle się stało, jak powiedziałem, że nie zostało to przyjęte w referendum. Ja bym nawet był skłonny powiedzieć, że nie mam racji w tych wszystkich argumentach, skłonny był przyjąć argumentację przeciwną, gdyby to większość narodu w referendum powiedziała, tak, chcemy traktatu lizbońskiego. To się nie stało, zamiast tego mieliśmy oczywiście ustawę z 1 kwietnia akceptacyjną dla ratyfikacji tego traktatu, ustawę, przy okazji której dochodziło do zaklinania rzeczywistości. Do tłumaczenia, nie będę mówił, kto to mówił, wszyscy to słyszeli, do tłumaczenia społeczeństwu, że oto my teraz w tej ustawie zapiszemy takie rzeczy, które spowodują, że te pogłoski o tym, że Polska stanie się jednym z województw samorządowych, nie będą miały pokrycia w rzeczywistości. Otóż w ustawie akceptacyjnej, proszę Państwa, można zapisać jedynie tyle, że się zgadzam na ratyfikację albo się nie zgadzam na ratyfikację. Cokolwiek innego wpisujemy w tą ustawę, nie ma najmniejszego znaczenia dla obowiązywania tego traktatu, na który wyrażamy zgodę.
W tej ustawie akceptacyjnej mogliśmy równie dobrze zapisać, że ja tutaj jestem niskim brunetem, bardzo szczupłym zresztą, że nie jest to zgodne z rzeczywistością, wszyscy widzą. Dziękuję bardzo.
Pierwszy mówca powiedział bardzo wyraźnie, jakie zajmuje stanowisko. Tak aż kusiło zapytać, no a jakie państwo, jak na teraz, kto jest za tym, kto popiera pana przedmówcę, że traktatu nie przyjąć? Czy są tacy? Nie wiem, czy możemy tak? No dobrze, to dobrze. Nie, bo to trzeba wiedzieć, no, z kim się rozmawia. A kto uważa, że jednak się warto zastanowić i może przyjąć ten traktat? Nie ma nawet takich. No, jest jedna osoba. <laughs> Dobrze. Dwie, no czasem to tak. To takich pytań pan nie powinien stawiać, bo to żadna spowiedź tutaj, prawda? <laughs> Ale tak, żebyśmy wiedzieli, jak, gdzie jest. Państwa, powiem tak, Unia Europejska, Europa to nie jest łatwy organizm. To nie jest nic różowego. Ja się czuję Europejczykiem od dobrych lat 30, jak nie więcej. I starałem się poznawać to, o czym pan mówił, o tych różnicach i one są i będą i nawet dobrze, że one są. Ja nie chcę innej Europy, takiej zjednoczonej tylko w jedno wszystko byłaby bardzo nieciekawa. Ale przez to jest oczywiście trudna, jak mówię, i jeżeli mówimy o integracji, znów ja bym się zgodził z panem, że jak tak za dużo narzucić miłości między teściową i synową, to może syn na tym pocierpi. To też nie, to też nie. No to jeżeli nie tak, nie tak, to jak? A mimo wszystko jestem za tym, żeby Europa jakoś razem była. Nasze doświadczenia, państwo są młodsi, a jednak mam trochę innych, tu będąc w tym Lubinie, w tym kraju. I tak sobie myślę, gdybyśmy tak zostali sami. Dzisiaj, mając ogromnych sąsiadów, jakim są Niemcy, wcale nam przyjazne nie muszą być. Co jakiś czas ta niemieckość tam się odzywa, nie wiem, ladów to związane z panią Steinbach, z tym sąsiedztwem, ze wszystkim, chociaż też znam takich Niemców, którzy no, potrafią myśleć o nas bardzo po takiej na linii partnerskiej. Ilu takich, ilu takich, trudno powiedzieć, wielu utrzymuje stereotypy bardzo negatywne dla nas. Zresztą tak jak w Ameryce, tak jak we Francji, wszędzie. Byliśmy trochę odciętym światem. Kto wie, jak długo jeszcze byśmy takim byli i czy byśmy na tym zyskiwali, będąc takim odciętym światem. Państwo powiedzą, no a co to znaczy odciętym? Co to na Ukrainę nie możemy pojechać, czy do Moskwy nie możemy pojechać? No też różnie, też nas nie za bardzo tam chcą. Mamy dosyć trudną sytuację geopolityczną, historycy na tym się lepiej znają. Odnośnie samego traktatu, proszę Państwa, więc ja uważam tak, że to, co Pan może jeszcze tak gwoli debaty, Że gdyby było referendum, to byłaby debata. Panie kolego, niech pan nie będzie takim optymistą. W wszystkich kampaniach i referendach, jeżeli możemy ująć to w liczbie mnogiej, inwestycje ludzi, żeby się czegoś dowiedzieć nowego, są tak nikłe i małe. Pan tu ma elitę pewną. Czy są za, czy pro, to inna sprawa. Są ludzie, którzy czegoś chcą. Przyszli po to, godzinę zainwestują, żeby pana Piotrowskiego, Zaleskiego, jeszcze innych wysłuchać, zgadzają się z nim. To jest ta elita. Takiej elity jest mało, dlatego się nazywa elitą. A wybierają bardzo różni, na bardzo różne argumenty i na bardzo różne zawołania, jak my o tym wiemy, że ja mam tutaj takiej wielkiej nadziei nie wiem, no tak po prostu tak jest, że ludzie nie chcą tak się bardzo uczyć, to jest, to idą najmniejszym wysiłkiem, bo bez tego też może żyć. Więc to są takie fakty, czy by referendum więcej dało, uświadomiło, trudno mi powiedzieć, ale może debata zawsze może być. Uważam, proszę Państwa, tak, że będąc krytycznym wobec tego, co się w Europie dzieje, wobec ich głosowań, wszystkiego, co jest, mówię, to nie jest dla mnie jakiś różowy organizm, ale i tak jestem jakoś zadowolony, że bierzemy w tym eksperymencie, to nazywam największy eksperyment polityczno-społeczny w świecie. Takiego nie było i nie wiem, czy taki drugi się powtórzy. Żeby powstawał taki organizm, jakim jest Unia Europejska, złożona z tylu różnorodnych, podkreślajmy, nacji, historii, powiązań, języków, tendencji, celów i tak dalej, żeby to razem tworzyć, żeby to razem jakoś składać. To nie jest takie proste i nie wiadomo, jak długo zajmie, czy w ogóle cel jako założony takiego zjednoczenia, co jest w samym nazwie zjednoczona, czy to osiągniemy. Może nie. Może nawet nie musimy. To takich ja nie chcę skrajnych, bo to może byłoby niedobrze, ta teściowa <laughs> mi teraz jakoś brzmi jako dobry przykład. To nie jest takie dobre. Ale mimo to widzę, że jednak wiele rzeczy możemy tylko zrobić razem, a nie inaczej. Tak myślę, proszę Państwa, bardzo konkretnie, że Niemców teraz, żeby, no nie wiem, trochę zneutralizować wobec ich rusofilizmu albo takiego łączenia się zawsze, fakty historyczne za tym przemawiają, więc nie wyciągajmy niczego z kieszeni, to kto wie, czy na takiej wspólnej platformie, jaką jest, jakby nie było, może nieudolna, ale Unia Europejska, gdzie mamy głos, gdzie możemy jednak przemawiać, czy to byłoby możliwe, żeby to inaczej przeprowadzić. Myślę, że kolega Piotrowski i ja sam braliśmy udział i wiemy, jak brzmiała walka o zapis, prosty zapis, wydawało się prosty, a jednak nie prosty dla nich, w rezolucji na temat zakończenia wojny światowej i czyj to był obóz w Auschwitz. Że to był niemiecki, no jednak, oni są trudni, ale gdybyśmy tam nie byli i gdybyśmy tam głosu nie zabierali, to może by nie przeszło, może by w świat poszła informacja taka, jak do wielu ignorantów na świecie dochodzi. Więc może to daje nam pewną szansę, żeby walczyć o naszą historię, o prawdę historyczną i o nasze samostanowienie. Tak wiele mamy przykładów z historii, że my tak sami.
Prawda? Tak samo to można z takimi molochami, jakie są teraz, a nawet gospodarczymi, jak tutaj mój przedmówca powiedział, mianowicie Chiny i inne państwa, to nie jest tak no, różowo, że nam się tak będzie dobrze żyło. Oczywiście, że chcemy kupić chińskie towary za 1/5 jakiejś ceny, no ale twój tata pracuje, moja ciotka, jeszcze inna teściowa albo i synowa i ona nie ma wtedy gdzie pracować, bo nie potrzeba takich towarów. A tam się robi wszystko, żeby tylko ten towar sprzedać. Podać przykład? Kiedyś byłem w Turcji na delegacji z handlu zagranicznego, pokazano mi fakturę na 18 milionów par rajstop. Ile tu rajstopy mogą kosztować, proszę Państwa? Tak szybko. Panie kupują pewnie. Ile? 5 złotych pani pokazuje. Proszę, jak sobie Państwo myślą, za ile producent nasz tutaj, produkujący taką parę rajstopów, by to wypuścił do sprzedaży? Potem są marże jeszcze hurtowa, aż my, klient płaci 5 złotych, to za ile on by sprzedał ten producent?